Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam was do gry w hokeja, ja jestem Karlem. Z racji tego, że najczęściej nie mam pomysłu na tą rozgrywkę, to biorę Karla, bo wszyscy wiemy, że jak Mikaty nie ma pomysłu, to bierze Karla. Ja zapraszam do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to na co czekacie, komentarzy, łapek w górę, łapcie tutaj zadymę hokejową 2 na 2. Dosyć fajna rozgrywka, ten krążek tutaj lata po całej mapie, tak jak go puścimy, tak on się odbija od różnych ścianek i tutaj dosyć fajnie to wszystko wygląda. Rozgrywka dosyć nowa w tym sezonie ona była, chociaż pewnie zaraz ktoś mi się odezwie, ej Mikaty, ale to 10 lat temu to tak na dobrą sprawę już było, więc co ty mówisz, ha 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 ha. Ale dobra, nieważne. Jeszcze raz zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to na co czekacie? Łapcie tutaj z rozgrywkę hokejową 2 na 2. Po naszej stronie widzę Poco, czyli tutaj pan w sombrero i Carl, robocik górniczy.